Trzy, cztery, Newcastle.
Barcelona.
Co? Dla widza?
Eh.
No to dla widza. Trzy, cztery, Liverpool. Mega proste.
Luis Suarez.
Już to, to było bez sensu. Boże! Trzy, cztery, Arsenal.
Afryka. Partey. No nie. <laughs> Dwa, zero. Zaraz się zacznie. Czy może wygram? Drugi raz historycznie.
Trzy, cztery,
Monaco.
Favre.
Właśnie to chciałem powiedzieć. To już było, że był już Favre.
<laughs> Był już Favre i jest dwa do jednego.
Aj, ale mówiłem już go.
Trzy, cztery,
Chelsea.
Hutchinson.
Mhm. Tak, tak, tak. Pierwszy ten wygra.
No. Dobra. Trzy, cztery, Arsenal.
Real Madryt.
A Odegaard.
Odegaard, nie!
Eee, pierwszy i mamy to na kamerze. Trzy do dwóch. Zalajkujcie to i widzimy się jutro. Cześć.
Pa.